Dzień dobry moi drodzy, witam Was ponownie na kanale House of Makeup. Zapraszam Was dzisiaj na super wyjątkowy odcinek, w którym podzielę się z Wami moimi ukochanymi kosmetykami. I to będą zarówno takie kosmetyki, które od lat mam w swoim kufrze, jak również nowości, które już zdążyły podbić moje serce. I dzisiaj będą to kosmetyki premium, czyli droższe, ale takie, które w mojej ocenie w pełni zasługują na miano świetnych i są warte każdej wydanej złotówki. Zapraszam do oglądania dalej. Zaczynamy odcinek i zanim rozpocznę opowiadanie o kosmetykach, to muszę Wam powiedzieć, że jak widzieliście w poprzednim odcinku, coś mnie rozbierało. Jestem już prawie zdrowa, ale jeżeli gdzieś tam będziecie słyszeli, że trochę zatokowo mówię, to właśnie to jest efekt mojej choroby, która na szczęście już się prawie zakończyła. Przede mną królestwo wspaniałych kosmetyków, aż nie wiem od czego zacząć, ale wiecie od czego zacznę? Od produktu do ust, ponieważ zawsze kiedy pojawię się w czymś fajnym na ustach, to dostaję mnóstwo pytań o to, co właśnie na moich ustach się znajduje i w tej chwili mam nową, ale świetną pomadkę Givenchy, która nazywa się Le Rouge Deep Velvet i samo opakowanie jest po prostu przepiękne. To jest opakowanie, które naprawdę jak mamy je ze sobą, to mamy poczucie, że to jest coś takiego drogocennego, wyjątkowego, ponieważ nie dość, że ono jest czerwone, to jeszcze jest takie welurowe, welwetowe i kolor, który mam na ustach, to jest numerek 14 i uważam, że to jest niezwykle piękny kolor. To jest kolor takiego zgaszonego różu, który ma w sobie chłodne tony. Ja się w nim czuję ultra kobieco i jak widzicie, mam mocno podkreślone oko, ale ta pomadka nie jest przytłaczająca. Ona ma wspaniały zapach, taki klasyczny dla marki Givenchy. Och, pachnie po prostu przepięknie. Jeżeli chodzi o tą konsystencję, to oceniłabym ją na konsystencję o wykończeniu matowym, takim, który minimalnie odbija się na szklance, ale tylko troszeczkę. Jest bardzo komfortowa w noszeniu, czuję się w niej po prostu fantastycznie i mimo, że jest to moja nowość, to jest po prostu boska. No i myślę, że za jednym zamachem od razu pokażę Wam drugą perełkę z Givenchy i jest to korektor Teint Couture Everwear Concealer. Wiem, że już go widywaliście na moim kanale, ale jak możecie zauważyć, tutaj przez to szkiełko przebija pustość. Już prawie mi się skończył. Mam go w tej chwili pod oczami i uważam, że to jest jeden z absolutnie najlepszych korektorów kryjących, jakich kiedykolwiek używałam. To jest moim zdaniem korektor magiczny, dlatego że on kryje wszelkie niedoskonałości, ale nie powoduje efektu przesuszenia i nie podkreśla zmarszczek. A dobrze wiecie, że bardzo często jest tak, że właśnie kryjące formuły mają niestety tą właściwość, że dają efekt uboczny, jakim właśnie jest efekt ciężkości pod okiem. A tutaj czegoś takiego w ogóle nie mamy. Ja mam oczywiście pod oczami mój ukochany odcień, czyli 14, przepiękny odcień beżu.
W ogóle słuchajcie, aplikator też jest śmieszny, też jest ciekawy, ponieważ on jest w kształcie takiego małego serduszka. Nie wiem, czy to jest bardzo <laughs> pomocne, ale ładnie to wygląda i fajnie się tego używa, ale najważniejsza jest konsystencja, która jest po prostu świetna. Skoro już przy marce Givenchy poszliśmy sobie grupowo, to tak będziemy omawiać kolejne kosmetyki. Jeżeli z danej marki będę miała więcej niż jedną sztukę, to daną markę właśnie będziemy opowiadać, omawiać za jednym zamachem. Więc teraz przejdziemy sobie do marki Dior. I jestem przekonana, że wiecie, o jakim podkładzie Wam opowiem, ale to jest podkład tak doskonały, że uważam, że on zasługuje na to, żeby po prostu jak najczęściej o nim mówić i to jest mój ukochany podkład, czyli Dior Backstage, który ma tyle zalet, że aż nie wiem, od czego zacząć. Przede wszystkim dla mnie, z mojego makijażowego punktu widzenia, niebywałą zaletą jest to, że ten podkład ma aż 50 ml, a nie 30, tak jak większość podkładów, więc jest po prostu dla mnie długo wystarczalny. Do tego on nie jest w szklanej buteleczce, tylko w plastikowej i wiem, że są osoby, które mogą pomyśleć, że to może nie wygląda jakoś tak bardzo ekskluzywnie, ale mi się akurat to podoba. Dla mnie to ma swój taki charakter i smak, ale przede wszystkim jest to dla mnie bardzo wygodne do noszenia, ponieważ nie dokładam sobie dodatkowych kilogramów od noszenia dużej ilości podkładów w buteleczkach, które swoje ważą. A jeżeli chodzi o same właściwości podkładu, dla moich widzek, które oglądają mnie nie będąc makijażystkami, to to jest podkład, który stapia się ze skórą i on jest o tyle świetny, że on daje krycie, zachowując jednocześnie lekkość. Bardzo często dostaję pytania, czy to jest podkład porównywalny do podkładu MAC Face and Body i dla mnie to jest kompletnie co innego, ponieważ MAC Face and Body porównałabym do wody z pigmentem, a ten podkład jest bardziej kryjący, on pięknie wyrównuje koloryt skóry, można nakładać go warstwowo, ale to, za co ja go naprawdę uwielbiam, to jest to, że on się wspaniale łączy z innymi konsystencjami. Możemy na przykład dołożyć do niego trochę kryjącego podkładu, osiągniemy naprawdę niespodziewaną mieszankę, ale ja nawet ostatnio, słuchajcie, pracowałam na sesji zdjęciowej, gdzie po prostu do tego podkładu dołączyłam sobie trochę olejku, zmieszałam sobie to na dłoni i nałożyłam to na dekolt i to dało tak spektakularne wykończenie, że po raz kolejny stwierdziłam, że to jest podkład, który chyba nigdy nie przestanie mnie zaskakiwać. On jest długotrwały, no nie wiem, myślę, że na jego temat to mogłabym kilka odcinków nagrać, ponieważ to jest naprawdę jeden z lepszych podkładów w mojej historii, w mojej karierze, więc jeżeli macie możliwość, weźcie sobie próbkę, przetestujcie go, ja go kocham. Jesteśmy nadal przy linii Dior Backstage i teraz pokażę Wam przepiękny, płynny rozświetlacz. I jeżeli się nie mylę, to to jest nowość. Odcień to jest 001 Universal i to jest odcień takiego przepięknego, neutralnego, złocistego beżu, który ma trochę brzoskwiniowych, trochę różowych tonów. Dla mnie ten odcień jest naprawdę niezwykły i to jest taki rozświetlacz, który możemy sobie nakładać na szczyty kości policzkowych, możemy mieszać go z podkładem, nakładać go na dekolt i on wygląda tak szlachetnie. Możemy stworzyć nim efekt takiego nabłyszczenia, ale możemy również stworzyć nim efekt mokrej skóry.
I mało tego, on ma ten piękny, charakterystyczny dla produktów Diora zapach, więc naprawdę już widzę, że to jest produkt, który wielokrotnie będziecie widzieli na moim kanale, bo jest po prostu piękny. I uwierzcie mi, nie jest mi łatwo opisywać dzisiaj te produkty, ponieważ nie chcę operować cały czas tymi samymi zwrotami, ale ileż synonimów można znaleźć do słowa piękny? Nie wiem, policzymy na koniec odcinka. Przechodzimy teraz do trzeciego i ostatniego produktu z marki Dior w dzisiejszym zestawieniu i to będzie tusz do rzęs. I chciałabym pokazać Wam maskarę Diorshow Pump'N'Volume. I zanim opowiem Wam o tym konkretnym tuszu do rzęs, to muszę Wam powiedzieć, że za każdym razem, kiedy myślę o maskarach Diora, to robi mi się tak bardzo sentymentalnie, ponieważ jak zapewne wiecie, ja pracowałam w Sephorze i pamiętam lata temu naprawdę mnóstwo moich klientek przychodziło właśnie po tusze do rzęs Diora. One się świetnie sprzedawały i wiem, że panie je uwielbiały. I dzisiaj opowiem Wam o właśnie tej maskarze, która daje niesamowity efekt pogrubienia. Myślę, że zauważyliście nie raz i nie dwa, że ja uwielbiam efekt pogrubionych rzęs. Dla mnie to pogrubienie jest nawet ważniejsze niż wydłużenie, ponieważ kiedy te rzęsy są takie wyczernione i pogrubione, to od razu to spojrzenie nabiera charakteru, a nie lubię maskar, które dają wydłużenie, ale jednocześnie są takie rzadkie. Myślę, że wiecie, o jaki efekt mi chodzi. I tutaj właśnie mamy dokładnie to, co uwielbiam. Oczywiście, że wydłużenie też jest, natomiast spektakularne pogrubienie to jest coś, co na pewno Wam ten tusz zapewni. I tutaj mamy do czynienia z taką silikonową szczotką, ale przede wszystkim mamy tutaj taki fajny gadżet, jeśli mogę to tak nazwać, bardziej część opakowania. I to jest takie opakowanie, które można ściskać. I jeżeli zastanawiacie się, po co to robić, to już Wam tłumaczę. Po pierwsze, możecie to ściskać, jeżeli na początku lubicie taki efekt mocnego pogrubienia, ponieważ po prostu poprzez to ściskanie nabiera się więcej maskary. Ale to moim zdaniem nie jest aż takie ważne. Najważniejsze jest to, że na końcu żywotności maskary tusz staje się taki wysuszony. I właśnie tutaj poprzez ten ruch jakby trochę rozgrzewamy tą pozostałość, tą resztkę i dzięki temu tusz do samego końca naprawdę fajnie pracuje, więc moim zdaniem to jest naprawdę rewelacyjna maskara i myślę sobie, że jeżeli czasami zdarzają się takie okazje, że chcemy komuś zrobić jakiś fajny prezent, to taki tusz do rzęs na pewno będzie dobrym pomysłem. Kolejny produkt to rozświetlacz, a raczej rozświetlacze, ponieważ przygotowałam dla Was dwa odcienie moich świętych rozświetlaczowych grali, czyli produktów od Becca. I jeden odcień, który widzieliście milion razy na moim kanale, to jest C-Pop i to jest bardzo klasyczny odcień złota, który pięknie się nosi. A drugi odcień, który widujecie rzadziej, ale który również zasługuje na uwagę, to jest odcień Vanilla Quartz. I to już jest jaśniejszy odcień, ale unikatowy, ponieważ on, powiedziałabym, że daje bardzo szlachetne wykończenie, jest uwielbiany przez panny młode, ponieważ on ma taki lekko brzoskwiniowy pobłysk, wygląda naprawdę niesamowicie na skórze.
Więc ten poleciłabym dla osób, które lubią mocniejsze rozświetlenie, ponieważ moim zdaniem on bardziej rozświetla i nadaje się bardziej do skór opalonych, natomiast ten daje trochę subtelniejsze, ale niesamowicie szlachetne wykończenie, jeżeli chodzi o rozświetlenie i jednak jest trochę jaśniejszy, więc jeżeli macie jasną karnację i szukacie czegoś bombowego, to właśnie Vanilla Quartz będzie dla Was. <laughs> A wiecie, co mi się teraz przypomniało? Nie mogę powiedzieć kto, ale jedna moja fantastyczna klientka na rzeczy drogie, zawsze wiecie, jakie ma powiedzenie? <laughs> Nie buzi, tylko onży bąży. I to też jest super i wiem, kochana, że wiesz, że ja o tobie mówię teraz. A kolejnym produktem z kategorii produktów onży bąży będzie róż do policzków i to jest róż, który muszę Wam pokazać, ponieważ on jest spektakularnie piękny, ale wiem, że może nie być dostępny w Polsce, natomiast zdaję sobie sprawę z tego, że wielu ludzi podróżuje, bywacie na lotniskach, w innych krajach i jeżeli tylko będziecie miały dostęp do tego kosmetyku, to naprawdę nie zastanawiajcie się, bo to będzie jeden z lepszych kosmetyków w Waszym życiu. I kosmetyk, który tak wychwalam, to jest róż do policzków Chanel w przepięknym odcieniu 74 Ultra Rose. I słuchajcie, najpierw pokażę Wam kolor, żebyście się nie przestraszyli, ponieważ jak to niektórzy zwykli nazywać, jest to taka trochę żarówa, prawda? Ale to jest odcień, który tak wspaniale rozkłada się na twarzy. On daje efekt takich zaróżowionych policzków, ale z takim lekkim efektem tafli, rozświetlenia. On jest zabójczo piękny. Do tego, jakby jeszcze tego było mało, jakbyście jeszcze czuli się niewystarczająco dopieszczeni, mając w dłoniach róż Chanel, to on jeszcze pachnie pięknie. On po prostu pachnie jak płatki róż. Używanie tego kosmetyku to jest już, słuchajcie, takie wrażenie na najwyższym poziomie, ponieważ no dobrze wiecie, jak to jest między nami kobietami. Kiedy mamy po prostu coś takiego ekskluzywnego, no to czujemy się tak wyjątkowo, fajnie. Nie żebym uważała, że kosmetyki tańsze nie mają takich właściwości, ale jednak gdzieś tam podświadomie z tyłu głowy może takie wrażenie się pojawić. I jak jeszcze czujemy ten piękny zapach, no to po prostu jest efekt wow, efekt petardy. Żeby była jasność, oczywiście ten róż mam w tej chwili na policzkach, jakoś tak ostatnio do niego powróciłam i stwierdziłam, że nie może go zabraknąć w tym odcinku. Przechodzimy teraz do marki Hourglass i zacznę od bazy pod podkład. Dobrze wiecie, że jeżeli chodzi o bazy, to jestem tutaj wymagająca, ponieważ moim zdaniem, jeżeli źle dobierzemy bazę, to ona może nam zrujnować makijaż. I naprawdę mam w swoich zbiorach po prostu kilka albo kilkanaście baz, które uwielbiam, a reszta mi się nie sprawdza. Ale jedną z najlepszych baz, jakie miałam, może nie najlepszą, ponieważ wszystko zależy od kondycji skóry i od potrzeb, ale zdecydowanie jedną z najlepszych jest właśnie baza Hourglass o nazwie Veil. I to jest, słuchajcie, beztłuszczowa baza, której moim zdaniem nie można używać bez podkładu, ponieważ ona daje efekt takiej lekko fioletowej skóry, ale to jest tylko taki efekt przygotowujący właśnie do nakładania makijażu. I to jest baza, która cudownie wygładza Waszą skórę, ale przede wszystkim Ona niemożliwie przedłuża trwałość makijażu, naprawdę. Zauważam, kiedy tą bazę nałożę, a kiedy jej nie nałożę. Zawsze, kiedy mam jakieś większe okazje, to staram się pamiętać o tym, żeby nałożyć jedną z moich ulubionych baz. Wiem, że o tej nie słyszycie często, więc uznałam, że dzisiaj ta baza właśnie powinna znaleźć się w tym odcinku. Tutaj mamy jeszcze zabezpieczenie w postaci filtra SPF 15 i to jest, słuchajcie, baza mineralna, naprawdę boska. A drugi produkt z Hourglass to są cienie do powiek. I to jest paletka cieni do powiek, która się nazywa Graphic Eyeshadow Palette i odcień, który ja mam, to jest Myth. I tutaj mamy do czynienia z bardzo neutralną kolorystyką, natomiast te cienie tak wspaniale pracują, tak cudownie się budują i blendują, że to jest coś niemożliwego. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, żeby cienie były tak współpracujące. Rzadko kiedy na takie trafiam. Wiecie, że lubię, kiedy cienie są napigmentowane, ale nie za mocno i mam w swoich zbiorach kilka ulubionych palet i właśnie do tych ulubieńców ta paleta na pewno dołącza. Wiem, że to jest nowość, wiem, że jeszcze nie widzieliście jej w akcji, ale od razu Was uspokajam. Te produkty, których jeszcze nie zobaczyliście w używaniu, na pewno pojawią się nie raz i nie dwa na moim kanale, ponieważ to, że ja tutaj dzisiaj o nich mówię, to znaczy, że już je przetestowałam i niedługo Wy również będziecie mogli je zobaczyć. Ale paleta ta naprawdę zasługuje na to, żeby w tym odcinku się znaleźć. To są cienie kremowe, które pięknie też łączą się właśnie nakładane wzajemnie. Chodzi mi o to, że na przykład możecie nałożyć sobie ten przepiękny odcień zgaszonego różu w formie cienia przejściowego i od razu przyciemnić go tym brązem. Czasami jest tak, że niestety cienie w jednej palecie nie współpracują ze sobą, a tutaj każdy cień pracuje w punkt. Uważam, że to jest paleta zarówno do makijażu dziennego, jak również do makijażu wieczorowego. Ona będzie świetną podstawą do wielu looków. Jak jesteśmy przy paletkach cieni do powiek, to pokażę Wam jeszcze jedną paletę, którą podarowała mi ostatnio moja kochana klientka Aga. Agnieszka, sprawiłaś mi naprawdę ogromną przyjemność i bardzo Ci dziękuję. I ta paleta jest tak świetna, że zasłużyła na to, żeby znaleźć się w dzisiejszym odcinku. I jest to taka piękna paleta Marca Jacobsa, która nazywa się The Wild One Iconic Multi-Finish 20 Eyeshadow Palette. I to jest, słuchajcie, paleta, która z tego co wiem niestety była paletą limitowaną, natomiast dzięki tej palecie zobaczyłam, jak one są wspaniałe. Mam teraz na myśli cienie do powiek Marca Jacobsa. Na pewno to nie jest koniec mojej przygody, jeżeli chodzi o te nowe cienie do powiek. Z chęcią przetestuję kolejne, ale tutaj podobnie jak w wypadku różu do policzków z Chanel, pokazuję tą paletę osobom, które podróżują bądź też mieszkają za granicą, ponieważ sprawdziłam i za granicą można ją jeszcze dostać. Uważam, że te cienie są po prostu fantastyczne. One się wspaniale budują, pięknie blendują, zarówno cienie matowe, jak również cienie rozświetlające są takie masełkowo-kremowe.
Kocham tą paletę i jeżeli macie jakieś doświadczenia z używaniem cieni do powiek Marca Jacobsa i jeżeli uważacie, że powinnam sobie zakupić aktualnie dostępne palety, to napiszcie mi w komentarzach. Kochani, pokażę Wam teraz prawdziwie boski puder i to jest kosmetyk, o którym niestety rzadko kiedy słyszę gdziekolwiek w internetach, a uważam, że to jest puder tak znakomity, że on zasługuje na to, żeby jak najwięcej osób o nim usłyszało. I jeżeli oglądacie na bieżąco moje Insta Stories, jeżeli tak nie jest, to oczywiście serdecznie zapraszam Was na mój Instagram, to widzieliście, że zachwalałam ten puder po prostu w niebiosa, pod niebiosa i uważam, że on jest fantastyczny. Od razu Wam powiem, że makijaż, który dzisiaj robiłam, robiłam z samego rana. W tej chwili mamy godzinę prawie 17. Miałam dzisiaj naprawdę mnóstwo spraw do załatwienia i dopiero teraz mogę usiąść i pogadać do Was. I uważam, że mój makijaż wygląda pretty good. I puder, którego dzisiaj użyłam i o którym tak mówię, czas już tą Waszą ciekawość zaspokoić, to jest puder Lancome o nazwie Long Time No Shine. To jest absolutnie jeden z najlepszych pudrów, jakich do tej pory używałam i jedyna rzecz, której mogę trochę żałować, to jest to, że tak późno na niego trafiłam. To jest puder bardzo miałko, bardzo drobno zmielony. On daje efekt takiego natychmiastowego wygładzenia na twarzy. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, ale za każdym razem, kiedy go użyję, mam poczucie, że nałożyłam sobie jakiś taki efekt wygładzający na twarz. On odmładza, odświeża, rozjaśnia w tym pozytywnym tego słowa znaczeniu, ponieważ nie mam na myśli tego, że ten puder wybiela podkład, tylko mam na myśli to, że on po prostu tak jakby rozjaśnia, rozświetla, Wasza buzia po prostu staje się bardziej promienna. O, teraz znalazłam odpowiednie słowo. I porównując go do mojego kolejnego ulubionego pudru Laury Mercier, ten powiedziałabym, że ma bardziej matujące wykończenie, ale co zaskakujące, on świetnie wygląda również pod oczami, mimo właśnie, że jest bardziej matujący. Mam go w tej chwili właśnie pod moim okiem i naprawdę, słuchajcie, uwielbiam go. I dziewczyny, które kupiły go po moim poleceniu, pisały mi mnóstwo wiadomości, że jest po prostu fantastyczny, więc jeżeli Wy też go przetestowaliście, przetestowałyście, to koniecznie dajcie mi znać, jak się sprawdza, bo ja uważam, że ten puder po prostu nie ma wad. No i stety lub niestety ostatnia rzecz, ponieważ ja uwielbiam pogadankowe odcinki, kiedy po prostu mogę się wyżyć i mogę poopowiadać Wam o tym, co kocham najbardziej, czyli o moich ulubionych kosmetykach. I odcinek ten będzie zamykał krem do twarzy, więc mamy tutaj taką perełkę pielęgnacyjną. I ten krem też już u mnie widzieliście, ale słuchajcie, to jest po prostu magia w pudełeczku. Niestety, prawie go wykorzystałam, zobaczcie, no już trzeba będzie zrobić zapasy, ale to jest krem, który moim zdaniem sprawdza się po prostu wyśmienicie i jak sam producent wskazuje, mowa oczywiście o kremie Samarite, bo już tak się rozgadałam, że zapomniałam powiedzieć, czego używam. Jest to, słuchajcie, krem do twarzy Samarite Divine Cream Face and Eyes i właśnie do tego Face and Eyes planowałam teraz nawiązać, ponieważ to jest krem, który, jak sam producent wskazuje, może być używany pod oczy i na twarz. Mało tego, możemy go używać zarówno na dzień, jak i na noc. Ale to, o czym ja chciałabym Wam tak bardzo, bardzo powiedzieć, to jest to, że ten krem Przed nałożeniem podkładu robi jakieś cuda. Naprawdę, ja chyba jeszcze do tej pory nie widziałam, żeby jakiś krem działał tak natychmiastowo i tak szybko. On daje wrażenie takiej trochę kleistości, gumowatości, ale znowu w tym pozytywnym tego słowa znaczeniu, ponieważ to nie jest takie uczucie lepkości, którego nie możecie znieść, tylko to jest takie uczucie głębokiego nawilżenia, zregenerowania i łapię się ciągle na tym, że za każdym razem, kiedy użyję tego kremu, to podkład wygląda jakoś tak lepiej, jakoś tak gładziej, jakoś tak piękniej. I to jest, słuchajcie, krem, który pachnie cynamonowo i wielu osobom go poleciłam. Uważam, że on przed makijażem wygląda po prostu fantastycznie i wiecie, że jestem daleka od stwierdzeń, że jest coś, co nadaje się dla każdego, ale ten krem moim zdaniem nadaje się chyba dla każdego typu skóry, ponieważ na wielu go przetestowałam i na żadnym nie było nawet najmniejszego zarzutu. Moi drodzy, cóż ja mogę więcej powiedzieć? Z małym smutkiem muszę ogłosić, że to jest koniec naszego dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że dobrze się Wam mnie słuchało, że dobrze się Wam tego odcinka oglądało. Koniecznie napiszcie mi w komentarzach, jakie Wy macie swoje ulubione, selektywne perełki, ponieważ dobrze wiemy, że szczęście jest w pełni, kiedy cena idzie w parze z jakością, a niestety nie zawsze tak jest. Drogie bubelki też już dla Was szykuję, ale dzisiaj rozmawiamy sobie o samych wspaniałościach, więc jeżeli na takie wspaniałości trafiacie, koniecznie napiszcie mi w komentarzu. Dzięki, że byliście ze mną. Jeżeli odcinek był dla Was przydatny, to poza komentarzami nie zapomnijcie o łapce w górze, o subskrypcji i z moją zatejpowaną, magiczną rączką zapraszamy Was do oglądania w następnym odcinku. Do zobaczenia. Mua.